Dzień dobry Państwu. Ostatnie kilkanaście godzin handlu to wzrosty wartości głównej pary walutowej i powrót ponad poziom 1,37. Obecnie euro-dolar wyceniany jest na 1,37,1. Na gruncie analiz technicznej najbliższym oporem są to okolice 1,3725, zaś wsparcie wczorajsze minima na poziomie 1,3644. Pretekstem do poprawy nastrojów na rynkach stało się wczorajsze wystąpienie Janet Yellen przed Komisją Bankową Senatu na temat polityki monetarnej. Był to ten sam raport, który wcześniej szefowa Fed przedstawiła przed Izbą Reprezentantów. Po samym wystąpieniu nie byliśmy bogaci w nowe informacje. Janet Yellen w zasadzie nie powiedziała nic nowego, czego byśmy nie wiedzieli. Stwierdziła tylko, że program ograniczania QE będzie kontynuowany, jednak dynamika cięć będzie uzależniona od napływających danych makroekonomicznych, a te, jak wiemy, ostatnio nie były najlepsze, tłumaczy się je ostrą zimą, ale to i tak nie zmienia ich negatywnego wydźwięku. Podczas dzisiejszej sesji mamy kilka istotnych figur makroekonomicznych. Poznamy stopę bezrobocia i inflację konsumencką dla Eurolandu, z USA raport o PKB oraz indeks Chicago PMI i Uniwersytetu Michigan. Ponadto pojawi się indeks podpisanych umów kupno domu. Z kolei dziś rano pojawił się zaskakująco dobry odczyt z Niemiec dotyczący sprzedaży detalicznej, poprawił nieco nastroje na rynkach. Jeżeli chodzi o wartość złotego, w ślad za wzrostami na głównej parze walutowej nasza waluta nieco się umocniła. Dolar kosztuje 3,03,6, za euro trzeba teraz zapłacić 4,16,4. Podczas dzisiejszej sesji mamy również jeden istotny odczyt z naszego kraju. Będzie to finalny odczyt PKB za czwarty kwartał. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę miłego dnia. Do widzenia.